Cześć, mam na imię Marzena i teraz poprowadzę dla Was medytację. Ta medytacja właśnie jest z tego rodzaju medytacji prowadzonych, czyli będę Wam mówiła, gdzie zwracać uwagę, na co zwracać uwagę w trakcie medytacji. I o co chodzi tutaj? Chodzi o to, żeby to wszystko robić bez wysiłku. Czyli jeżeli ja będę mówiła, skieruj uwagę na nogę, skieruj uwagę na głowę, to wtedy bez wysiłku myślimy o tym miejscu, ale nie wyobrażamy sobie, nie wizualizujemy, bo to jest wtedy wysiłek umysłu. Dobrze sobie znaleźć do medytacji jakieś wygodne miejsce. Siadamy z prostym kręgosłupem, tak? Dajemy dłonie na uda, wnętrzem do góry. Można zrobić też taki ruch ramion do przodu, do góry, do tyłu i w dół, tak żebyśmy wiedzieli, że naprawdę mamy tutaj otwartą tą przestrzeń klatki piersiowej, że mostek jest do góry, tak, bo tak nam się będzie najlepiej medytowało. W trakcie medytacji ciało może troszeczkę zmięknąć, czyli troszeczkę opaść w dół i to jest ok, ale zaczynamy od takiej postawy, tak? I zamknijmy oczy i z wdechem weźmy powietrze tak jakby od podstawy kręgosłupa, idziemy do góry, wyciągamy głowę do góry, tak jakby ktoś nas ciągnął tutaj za czubek głowy i z wydechem rozluźniamy barki, ale głowa zostaje w tym samym miejscu. I zróbmy to jeszcze raz. Z wdechem ciągniemy powietrze. Oczywiście to jest w cudzysłowie, bo naprawdę nie ciągniemy, <laughs> tylko tak to czujemy, tak? Czyli z wdechem ciągniemy jakby wdech od podstawy kręgosłupa aż do czubka głowy i z wydechem opuszczamy ramiona. Tak? I teraz z zamkniętymi oczami sprawdźmy, jak się czuje nasze ciało. Czy są jakieś napięcia w ciele? Czy są jakieś miejsca w ciele, które się wyróżniają? Właśnie w ten sposób poznajemy swoje ciało. Nie tylko przez jakieś mocne ćwiczenia, ale również przez rozpoznawanie, jak nasze ciało reaguje na różne sytuacje albo w jakim stanie jest teraz. I przyjrzyjmy się tym wszystkim miejscom wewnątrz nas i cokolwiek się dzieje, zaakceptujmy to. Niech tak będzie. Jeżeli są jeszcze jakieś myśli w głowie, zobaczmy to, zaobserwujmy to, to też akceptujemy to.
I można w medytacji się delikatnie uśmiechnąć. Daje nam to odprężenie dla umysłu. Jeżeli się nie uśmiechamy, umysł staje się napięty, tak jak nasza buzia. I weźmy głębszy wdech i delikatnie napnijmy całe ciało, bez wydechu. Trzymamy to napięcie, chwileczkę trzymamy i wydech z dźwiękiem A. I zauważymy, że z tym dźwiękiem A ciało się bardziej rozluźnia i bardziej osadza na miejscu, w którym siedzimy. Taka obserwacja własnego ciała to jest tak jakby zaprzyjaźnianie się z własnym ciałem. Zaprzyjaźnianie się ze sobą. I złóżmy cały ciężar naszego ciała na miejscu, w którym siedzimy. I skieruj uwagę na oddech. Jaki ten oddech jest? Czy jest delikatny, czy jest głęboki, czy jest płytki. I też nic z tym oddechem nie robimy. Jakikolwiek on jest, przyjmujemy go i akceptujemy z otwartymi ramionami. Po prostu obserwujemy go. I bez najmniejszego wysiłku skieruj uwagę na dźwięki, które dochodzą do ciebie z zewnątrz. Czy to są dźwięki z ulicy, z sąsiedniego pomieszczenia. Jakiekolwiek dźwięki dochodzą do ciebie, wyłap je, zauważ. Akceptujemy wszystkie dźwięki z otoczenia. Teraz jesteś w harmonii z otoczeniem.
I weź głębszy wdech i z wydechem odpręż się jeszcze bardziej. I bez wysiłku skieruj uwagę na swoje ciało. Ciało to wspaniały instrument, za pomocą którego poznajemy świat. To wspaniały dar, dar natury, dar miłości. Szczerze szanuj i kochaj swoje ciało. Skieruj uwagę na stopy, na kolana, na uda, na biodra, dół brzucha, brzuch, żołądek, okolice pępka, klatka piersiowa, barki, ręce, szyja i gardło, twarz, głowa i całe ciało. Całe ciało. Teraz jesteś w harmonii ze swoim ciałem.
I weź głębszy wdech. I z wydechem odpuść wszystko. I bez żadnego wysiłku skieruj uwagę na swoje myśli. Myśli przychodzą i odchodzą. Nieważne, czy to są tak zwane dobre myśli, czy złe myśli, straszne czy piękne. Zaakceptuj je wszystkie. Niech sobie będą. I pozwól im odejść. Teraz jesteś w harmonii ze swoimi myślami. I weź głębszy wdech. I z wydechem rozluźniaj się coraz bardziej. I bez żadnego wysiłku skieruj uwagę na swoje emocje. Jakiekolwiek te emocje są, miłe czy niemiłe, tak zwane dobre czy tak zwane złe, zaakceptuj je wszystkie, takie jakie są. Teraz jesteś w harmonii z własnymi myślami.
I idźmy dalej, jeszcze głębiej. Tak naprawdę wewnątrz siebie jesteś oceanem spokoju i radości.
I z powrotem skieruj uwagę na swoje emocje, na myśli, na ciało i na otoczenie. I weź głębszy wdech. I z wydechem uśmiechnij się do siebie. I bardzo powoli, w swoim tempie możesz otworzyć oczy. Dziękuję za medytację. Mam nadzieję, że się dobrze po niej czujecie, że się wyciszyliście i niech Wam służy. Dziękuję. Namaste.